Czerwonych Stefan Hula. Wczoraj w kwalifikacjach 42. miejsce, najlepszy wynik tutaj na Rukatunturi, 12. miejsce. Dziś w serii próbnej 114. Trzeba teraz dalej, aby mieć nadzieję na pierwsze w sezonie punkty Pucharu Świata. Brawo, Stefan, no jest dobry wynik. Oczywiście Polak zostanie liderem, jako że wiatr specjalnie mu nie pomagał. Pół metra na sekundę, odległość najlepsza jak do tej pory, powyżej 127 metrów, 127,5 metra. W dobrym stylu też. Noty od sędziów 17,5 od 4, od fińskiego nawet 18-punktowa i wydaje mi się, że uzasadniona byłaby taka ocena, bo lądowanie było bardzo dobre w wykonaniu Stefana Huli, jest liderem.
Ale nie wspominałeś, że Stefan, trzymamy mocno kciuki, podobnie jak Krzysztof Biegun, podobnie jak Kuba Kot, jak wszyscy, mam nadzieję, kibice w Polsce za to, żeby Klemensowi ten skok wyszedł. To przypomnijmy, triumfator zmagań w letnim Pucharze Kontynentalnym. Dobre było to lato, udane dla Klemensa, ale zima na razie niestety tak udana nie jest. Ten skok zupełnie nieudany. W odróżnieniu od Stefana Huli, Klemensowi nie udało się tutaj polecieć daleko. Inna sprawa, że miał znacząco gorsze warunki. 102 metry zaledwie, to jest na razie najkrótszy skok. No i nie będzie niespodzianką dla Państwa zapewne, jeśli powiemy, że to w tym momencie również będzie ostatnia nota w konkursie.
Tak, ostatnia nota, ostatni stał na podium wtedy, jedna z kilku sytuacji, kiedy dwóch Polaków mieliśmy na podium, bo wygrał Ryoyu Kobayashi, drugi był Kamil, a trzeci Piotrek Żyła. Wczoraj w kwalifikacjach niezły skok, 15. miejsce, dzisiaj dobry występ w serii próbnej. No trzeba to powtórzyć. I powtarza Piotrek, to jest także dobry skok naszego zawodnika przy wyraźnie słabnącym wietrze. Jeżeli się to za chwilę potwierdzi, to 0,3 metra na sekundę, 0,4 metra na sekundę, a odległość 123,5 metra. Taką samą miał Simon Ammann, ale przy nieco mocniejszym wietrze pod narty. Noty 17, 17,5 punktu, lądowanie nie najładniejsze w wykonaniu Piotrka, ale mamy dwóch Polaków na pierwszym, drugim miejscu.
Tego zawodnika nie miałbym nic przeciwko temu, żeby nie dał awansu żadnemu ze skaczących wcześniej. No bo jest to Jakub Wolny, który wczoraj troszeczkę w kratkę skakał. Jedne skoki długie, drugie zupełnie nieudane. No, tym razem raczej jeden z tych udanych. Nie tak daleko jak Andrzej Semenic, a więc Słoweniec w tym momencie będzie pierwszym zawodnikiem z awansem, ale wydaje mi się, że za jego plecami w tym momencie powinna być trójka Polaków. Bowiem Kuba skacze 127 metrów. 9,4 punktu będą odjęte za wiatr, oceny 17, 17,5, 18. Najwyżej oceniony na razie technicznie skok w konkursie. W związku z tym chyba będzie na drugiej pozycji, tak jest. Nota 116,2, ponad 10 punktów straty do Semenicza.
W serii finałowej oczywiście nie będzie w tej serii finałowej Klemensa Murańki, ale mamy nadzieję, że będzie Maciek Kot, bo zaczął sezon dobrze. A tutaj na Rukatunturi w przeszłości kończył zawody na 5. miejscu.
Teraz słabiej jednak Maciek się prezentuje. Nie najlepiej było w serii finałowej, w serii próbnej wtedy 119 metrów. Teraz chyba jeszcze słabsza odległość, nie, lepsza o metr, no ale 120 metrów, tyle że prawie nie było wiatru.
Najsłabszy wiatr.
No właśnie, 0,1 metra na sekundę, odjęte tylko 1,5 punktu, oceny 17, 17,5, no i do czego to wystarczy? Wystarczy do 8.
Ósmy, czyli jeszcze nie wyprzedza go Paszke, wyprzedza go Kytösaho, który w tym momencie jest pierwszy w kolejce.
miejsca.
Oto właśnie Polak w tym różowym kostiumie, w różowym kasku, z różowymi nartami. No to niech ruszy Różowa Pantera do akcji.
Ambasador Eurosportu.
Ambasador Eurosport. 138,5 metra, tyle trzeba skoczyć, by objąć prowadzenie, ale niech skacze jak najdalej Dawid, niech wykorzysta warunki, chociaż te najlepsze nie są, nie ma teraz mocnego wiatru pod nart. Dobra prędkość na progu, czy będzie ją w stanie wykorzystać Dawid? No, nie udaje się daleko wylądować, niestety. Wystarczy na awans do drugiej serii, ale to będzie wynik zbliżony do tego, jaki ma, ja wiem, Jakub Wolny chyba 123,5 metra.
Taka sama odległość jak Piotr Żyły.
No tylko, że przy troszeczkę słabszym wietrze pod narty to będzie wynik raczej zbliżony do tego, jaki uzyskał Domen Prevc czy Kuba Wolny. Mówię już o łącznej nocie. Oceny za styl nie za wysokie, 17, 17,5 i 15 ponownie posmutniał.
No nie posmutniał, my czekamy na skok Kamila. Dobry występ w Wiśle, trzecie miejsce. Wczoraj 19 w kwalifikacjach, dziś w serii próbnej przeciętnie, no ale może mistrz na konkurs skoncentruje się, osiągnie dobry wynik, niezły wynik.
Najlepszy z Polaków.
Najlepszy z Polaków będzie chyba, nie ulega wątpliwości, w pobliżu 130 metra ląduje Kamil przy słabiutkim wietrze pod narty, 0,2 metra na sekundę. W tej sytuacji 128 metrów w dobrym stylu. Noty od sędziów 4 osiemnastki, 1 18,5 punktu. No będą dawać niezłe miejsce. Zobaczmy, które.
Między 9 a 11.
Tak, 11.
11.
Najlepszy Piotrek Żyła w pierwszej serii 123,5 metra, miejsce 23. O, teraz powyżej 130 metrów, a więc najdłuższy skok w serii finałowej.
O!
No i bez względu na to, jak będzie z wiatrem, będzie Piotrek liderem. A wiatr nie był zbyt mocny, pół metra na sekundę. W dodatku bardzo ładnie ten skok oceniony przez sędziów. O odległości widzieliśmy 136 metrów, a oceny od sędziów 18,5 od 4 i 1 dziewiętnastka.
O! I słusznie, bo rzeczywiście piękny skok, rewelacyjny odjazd, wąziutko prowadzone narty.
Brawo.
No tu spokojnie można było więcej tych dziewiętnastek chyba przyznać, no ale nota łączna przyjemna całkiem.
250 punktów nota.
Brawo Piotr, w trymiga.
Tak jest.
Po tym, no co tu dużo mówić, mało ładnie wyglądającym dzwonie w Wiśle. Teraz kolejny z naszych reprezentantów, Stefan Hula. Będą pierwsze punkty w tym sezonie, ale ile? Dobry skok w pierwszej serii, 127,5 przy sprzyjających warunkach jak teraz. No wygląda na to, że ten wiatr ucichł znowu, no ale trzymamy kciuki za Stefana. Dobra prędkość na progu.
I wyraźnie bliżej jednak wylądował Stefan Hula, ale też nie miał mocnego wiatru. Punkt i 0,2 będą odjęte od noty Polaka. 121,5 metra. Odległość uzyskana przez zawodnika z Beskidów, czyli pewnie w tym momencie będzie wyprzedzał Eisenbichlera, Schmida, Petera, ale czy któregoś jeszcze z konkurentów. Trochę było przewagi po pierwszej serii, ale
Pierwszy będzie skakał Dawid. Dawid Kubacki, który no, pierwszy skok miał przeciętny, powiedzmy to szczerze, 123,5 metra. Wprawdzie wiatr mu nie pomagał, niespełna 0,3 metra na sekundę, no ale i ta odległość i niezbyt wysokie oceny sędziowskie spowodowały, że po pierwszej serii klasyfikowany jest na 20. miejscu.
no, teraz ten wiatr jest chyba zdecydowanie mocniejszy. Widzimy odległość, która się wyświetla. Konieczna, by objąć prowadzenie, to znaczy, że prędkość na progu plus te podmuchy to może być długi skok i jest długi skok. Wyraźnie za 130 metrem lądował Dawid. No, pytanie, czy to wystarczy? Czy ta odległość będzie wystarczająca? 135,5, pół metra zatem dalej od Domena Prevca, którego wyprzedzał o 0,9 punktu Dawid. Za wiatr będzie miał odjęte znacznie więcej, bo 6,9. Będzie miał również wyższe noty. No więc notami zyska 1,5 punktu, ale troszkę będzie niżej.
Przegrasz.
Nieznacznie wygra z Piotrem.
Tak jest, o 1,1 punktu przed Piotrkiem do Domena Prevca. No i teraz Kuba Wolny, 127 metrów, pierwsza odległość reprezentanta Polski, ale dość odległe 19. miejsce. Na pewno stać go na lepszy rezultat. Ale nie tym razem niestety, nie tym razem. Nie wiem, czy spóźnił wybicie, czy też źle ustawił tułów i narty po wyjściu z progu. W każdym razie ten lot skończył się bardzo szybko, bo uzyskał tylko 112 metrów. Podobną odległość w serii finałowej, najsłabszą jak na razie, miał Dominik Peter, reprezentant Szwajcarii. Nieudany ten skok Kuby Wolnego, niestety, no i dlatego jest na miejscu ostatnim, 12. Dał dobry przykład Austriak Kamilowi. Jeżeli by podobne warunki towarzyszyły Polakowi, to być może on także będzie w stanie tutaj odlecieć daleko. Kamil Stoch! No niestety, niestety nie.
Ojej, ojej.
No ale jak się zmieniły warunki.
Ale
Pierwszy zawodnik, który miał wiatr w plecy. Pierwszy, który będzie miał dodane punkty za wiatr 1,7, czyli nie dość, że wiatru nie było dającego noszenie, to jeszcze odrobinkę powiewało z tyłu skoczni. Odległość 118,5 metra, no więc oczywiście tego miejsca 13, jakie zajmował po pierwszej serii, nie utrzyma w tym momencie na miejscu 8.